Maczety, brutalne zasadzki i przemoc, której nie znano wcześniej na Śląsku. W 2016 roku Psycho Fans z Chorzowa i Wisła Sharks z Krakowa złamali zasady. Razem ruszyli do akcji. Porwanie, pobicie i desperacka obrona bokserka miały być prestiżem dla gangów. Śledczy z Wydziału Zamiejscowego Prokuratury Krajowej w Katowicach zakończyli niedawno jedno z najgłośniejszych postępowań dotyczących działalności zorganizowanych grup przestępczych, które funkcjonowały pod płaszczykiem szalikowców na Śląsku. Na wokandzie Sądu Okręgowego w Katowicach znalazł się akt oskarżenia wobec 11 oskarżonych powiązanych z brutalnymi gangami stadionowymi Psycho Fans i Wisła Sharks. Psycho Fans, kibice utożsamiani z ruchem Chorzów, zdobyli na przestrzeni lat mroczną sławę ze względu na swoje brutalne działania, które często wykraczały daleko poza trybuny stadionów. Tymczasem Wisła Sharks, kibice Wisły Kraków, nie byli im dłużni. Z czasem między obiema ekipami, które kiedyś były wrogami, doszło jednak do zaskakującej zmiany, prowadzącej do tragicznych i niebezpiecznych konsekwencji. W przeszłości obie grupy traktowały się jak najwięksi wrogowie. Nienawiść ta była wręcz legendarna, a konfrontacje między nimi nierzadko prowadziły do zamieszek i brutalnych bójek. Mimo to w czerwcu 2016 roku doszło do czegoś, czego nikt nie mógł przewidzieć. Członkowie obu gangów wyruszyli wspólnie na Mistrzostwa Europy do Francji. Przebywając na obcej ziemi, porzucili niepisaną zasadę, która nakazywała unikanie konfliktów między polskimi kibicami za granicą i brutalnie zaatakowali innych kibiców z Polski, sprawiając, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. Kibice z Wisły Sharks, wytrawni i brutalni zawodnicy w walce ulicznej, byli w tym czasie już dobrze znani z wykorzystywania ostrych narzędzi w bójkach. To oni, jak się okazało, podzielili się swoją wiedzą i doświadczeniem z Psycho Fans, wprowadzając ich w ten przerażający świat brutalnych narzędzi. Niedługo potem, 24 czerwca 2016 roku, Psycho Fans opublikowali szokujące oświadczenie w mediach społecznościowych. Ogłosili, że między nimi a Wisłą Sharks została zawarta zgoda, niepisana umowa, która zakończyła trwającą od lat wojnę. Zawarta przez kibiców z Wisły Sharks i Psycho Fans umowa była niczym nieformalny pakt, który w środowisku kibicowskim wywołał prawdziwą burzę. Choć na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że to tylko chwilowe zawieszenie broni, sprawy przybrały znacznie poważniejszy obrót. Porozumienie, jak wynikało z oświadczenia, miało charakter układu chuligańskiego, niepisanego, ale wiążącego obie grupy na zasadach lojalności wobec siebie i bezwzględnego odwetu wobec wspólnych wrogów. Obie strony ogłosiły, że choć nadal są zwolennikami rywalizacji na sportowych warunkach, przyjęły nowe zasady gry, które obowiązywały na Górnym Śląsku i poza nim. Wszyscy, którzy będą wspierać naszych wrogów, jak GKS i KSG, zostaną potraktowani tak samo jak oni. Tak brzmiało ostrzeżenie Psycho Fans, które odbiło się szerokim echem w świecie kibiców. Od tego momentu przemoc nabrała jeszcze bardziej brutalnego charakteru, ponieważ nowa broń, ostre narzędzia, stała się nieodłącznym elementem starć na Śląsku. Przedtem takie sprzęty używane były głównie przez kibiców Wisły Kraków, ale teraz krakowscy kibice podzielili się swoją wiedzą z Psycho Fans. Lider Wisła Sharks, znany jako Misiek, opowiadał swoim ludziom o specyficznych zasadach BHP związanych z użyciem tej śmiercionośnej broni. Jak wspomina Marek K., pseudonim Celebryta, członek Psycho Fans, który zdecydował się na współpracę z organami ścigania, Misiek instruował, że w trakcie takich akcji należy być perfekcyjnie przygotowanym. Auta muszą być gotowe do szybkiej ucieczki, a narzędzia naostrzone do perfekcji. Misiek tłumaczył, że przy cięciu można łatwo przekroczyć granicę, po której nie ma odwrotu. Ostrzegał przed skutkami fatalnych ran. Jeśli ktoś przeżyje i tylko się wykrwawi, nie jest to traktowane jako zbrodnia, ale jeśli cięcie posunie się za daleko, a ofiara zginie natychmiast, sprawca staje w obliczu zarzutu zabicia. Była to sztuka przemocy, brutalna logika ulicy, której znaczenie zrozumieć mogli tylko ci, którzy żyli w tym bezwzględnym świecie. Październik 2016 roku stał się momentem przełomowym dla kibiców Wisły Kraków i Ruchu Chorzów. Ich współpraca, dotąd nieformalna, przerodziła się w prawdziwe przymierze, które zapisało się w historii polskiego półświatka przestępczego. Tego miesiąca doszło do jednego z najbardziej brutalnych i przemyślanych ataków, który ugruntował ich wzajemne zaufanie i bezwzględność wobec wspólnych wrogów. Celem był Janusz K., znany pod pseudonimem Bokserek, gangster związany z kibicami Cracovii, przez wielu uważany za legendę krakowskiego półświatka, ale też za wyjątkowo problematyczną postać. Bokserek był dla Wisły Kraków postacią wybitnie niewygodną, symbolem sprzeciwu i zniewagi, z którą gang nie mógł się pogodzić. Miejsce wybrane na akcję było nieprzypadkowe. American Bikini, agencja towarzyska w Mysłowicach, gdzie Bokserek lubił bywać. To tam padł ofiarą zasadzki zorganizowanej przez zjednoczonych członków Ruchu Chorzów i Wisły Kraków. Ta akcja nie była zwykłym napadem. Miała stać się wiadomością wysłaną wszystkim wrogom Sharks i Psycho Fans, deklaracją o ich gotowości do eliminacji każdego, kto stanie im na drodze. Historia bokserka, który niejednokrotnie umykał śmierci, tylko podsycała determinację napastników. W 2013 roku Bokserek próbował wnieść na pokład samolotu na lotnisku w Balicach walizkę wypełnioną amunicją i pistoletem, co ostatecznie zakończyło się jego aresztowaniem i umieszczeniem w szpitalu psychiatrycznym. Jakby tego było mało, w drodze do szpitala ledwo uszedł z życiem z zamachu, kiedy ktoś ostrzelał jego pojazd z broni maszynowej. Cudem przeżył. Wypowiedzi członków gangu, takich jak Piotr K., pseudonim Piotrunio, tylko potwierdzały, jak ważne było dla Wisły Sharks wyeliminowanie bokserka. Był widoczny w całym mieście, uwikłany w konflikty i stanowił swoistą przeszkodę w rozwijaniu wpływów Sharks, przyznał Piotrunio podczas przesłuchania.
Eliminacja Bokserka była nie tylko kwestią ambicji i honoru dla Miśka, ale również prestiżowym zadaniem dla Zielaka, który chciał umocnić swoją pozycję i zdobyć rozgłos w świecie przestępczym. Wyzwanie polegało na wyśledzeniu go i zaskoczeniu w odpowiednim momencie, co wymagało wielu informacji i organizacji. Każdy, kto miał wiedzę o jego miejscu pobytu, miał go wystawić, wyjaśnił Piotrunio, ujawniając, jak systematycznie działał gang, by dopiąć celu i raz na zawsze pozbyć się Bokserka, wyrównując rachunki na ulicach Krakowa i Śląska. Plan, który kibice uknuli przeciwko Bokserkowi, przekraczał granice standardowej zemsty. Ich zamiarem nie było jedynie pobicie Janusza K. Planowali brutalne porwanie, upokorzenie, a następnie zorganizowanie pokazu siły, który miał stać się ostrzeżeniem dla wszystkich przeciwników Wisła Sharks i Psycho Fans. Gdy dowiedzieli się, że 21 października 2016 roku Bokserka będzie można znaleźć przed agencją towarzyską American Bikini w Mysłowicach, zaczęli przygotowywać się do szczegółowo opracowanej zasadzki. Ich plan był szczególnie okrutny. Po wyciągnięciu ofiary samochodu zamierzali powalić go na ziemię, okładać ostrymi narzędziami i wrzucić do bagażnika, by wywieźć go w ustronne miejsce. Tam, głęboko w lesie, chcieli mu obciąć długie włosy, symbol jego charakterystycznego wyglądu, a potem brutalnie go skrzywdzić i na sam koniec upokorzyć, oddając na niego mocz. By jeszcze bardziej poniżyć Bokserka, nagranie z tego aktu planowano umieścić na internetowych stronach kibiców, co miało być swoistą wizytówką ich przymierza i brutalności. Psycho Fans zmobilizowali około 30 ludzi do tego ataku, a z Krakowa przybyła jeszcze większa grupa wsparcia z Wisły Sharks. Zamaskowani i uzbrojeni czekali w ciemnościach na odpowiedni moment. Gdy tylko Bokserek pojawił się przed agencją i wysiadł z luksusowego Mercedesa, natychmiast przystąpili do akcji. Zanim zorientował się, co się dzieje, kilkanaście ciosów powaliło go na ziemię. Każdy napastnik miał swoje zadanie. Jeden z kibiców z Chorzowa chwycił go za długie włosy i zaczął ciągnąć po asfalcie w stronę otwartego bagażnika, w którym zamierzali zamknąć swoją ofiarę. Jednak wydarzenia przybrały zupełnie nieoczekiwany obrót. Bokserkowi nie brakowało sprytu. Tego wieczoru pojawił się w towarzystwie uzbrojonego ochroniarza, który nie zamierzał pozwolić na uprowadzenie swojego szefa. Gdy dostrzegł atak, natychmiast wyciągnął broń i oddał kilka strzałów w stronę napastników. W jednej chwili chaos opanował cały teren przed agencją. Zaskoczeni agresorzy zaczęli uciekać w popłochu, a kule świstały w ich stronę. Jeden z pocisków trafił Kamila D., członka Psycho Fans, w kręgosłup. Rany były tak poważne, że nie miał szans na ucieczkę. W momencie zagrożenia jego koledzy go porzucili i uciekli, zostawiając rannego na pastwę losu. Kamil D. od tamtego dnia porusza się na wózku inwalidzkim. Stał się ofiarą nie tylko strzelaniny, ale i zdrady ze strony własnych ludzi. Kilka tygodni po dramatycznych wydarzeniach przed agencją towarzyską American Bikini, los Kamila D., który padł ofiarą feralnej strzelaniny, stał się głównym tematem rozmów w środowisku kibicowskim.
Misiek nie zamierzał pozostawić sprawy bez echa. Uznał, że wsparcie Kamila jest obowiązkiem każdego, kto utożsamiał się z Wisłą Kraków. Postanowił zorganizować akcję wsparcia, ale jednocześnie chciał zadbać, aby sportowcy nie mieli pojęcia o prawdziwym charakterze zdarzeń i działalności Kamila. Oficjalnie podał więc wersję, w której Kamil D. był tylko pechowym kibicem, który miał nieszczęśliwy wypadek samochodowy w drodze na mecz. Taki przekaz trafił do drużyny piłkarskiej Wisły oraz do koszykarek klubu. Podczas rozgrzewki przed meczem z Cracovią piłkarze Wisły Kraków wyszli na murawę w specjalnie przygotowanych koszulkach z nadrukiem nazwiska Kamila i hasłem „Wracaj do zdrowia”, co miało symbolizować wsparcie dla kontuzjowanego kibica. Sportowcy nieświadomi prawdziwych okoliczności chcieli okazać solidarność z rzekomo poszkodowanym fanem, którego uznali za jednego ze swoich. W ślad za piłkarzami koszykarki Wisły Kraków, również w koszulkach z tym samym hasłem, wyszły na parkiet, by pokazać swoje poparcie dla Kamila D. Cała akcja była starannie zaplanowaną mistyfikacją, której celem było zdobycie sympatii i solidarności środowiska sportowego. Tymczasem Janusz K., czyli Bokserek, ofiara ataku przed American Bikini, walczył o życie w szpitalu, gdzie trafił w stanie krytycznym. Jego obrażenia były przerażające. Miał złamany nos, poważnie uszkodzony oczodół, połamane zatoki i liczne głębokie rany cięte, które pokrywały łopatki, uda i palce. Uderzenia i cięcia były na tyle brutalne, że zniszczyły także jego kolana. Lekarze zgodnie ocenili, że stan bokserka był bardzo poważny, a jego życie wisiało na włosku. Pomimo zagrożenia i długotrwałej hospitalizacji bokserkowi nie brakowało hartu ducha. Z nikim nie chciał dzielić się szczegółami ataku. Nawet gdy do jego szpitalnego łóżka dotarli policjanci z Katowic, próbując uzyskać od niego informacje na temat sprawców, bokserek konsekwentnie milczał. Jego upór, wierność przestępczym zasadom oraz niechęć do współpracy z wymiarem sprawiedliwości spowodowały, że dochodzenie w sprawie napaści zostało ostatecznie umorzone, napastnicy pozostali bezkarni, a krwawa konfrontacja na parkingu przed American Bikini zapisała się jako kolejny mroczny rozdział w historii kibicowskich porachunków. Powrót śledczych ze Śląskiego Wydziału Prokuratury Krajowej do sprawy ataku na Janusza K. pseudonim Bokserek wstrząsnął środowiskiem agresywnych kibiców. Prokuratorom udało się przełamać żelazną zmowę milczenia, która przez lata skutecznie chroniła członków gangów przed wymiarem sprawiedliwości. Dzięki skruszonym członkom Psycho Fans i Wisła Sharks, którzy zdecydowali się ujawnić prawdę o ataku, śledczy zyskali kluczowe dowody pozwalające na postawienie zarzutów wobec 11 osób zaangażowanych w brutalną napaść na bokserka. Teraz ci, którzy przez lata żyli z poczuciem bezkarności, mają stanąć przed wymiarem sprawiedliwości. W Katowicach szykuje się jeden z najważniejszych procesów dotyczących przemocy szalikowców. Na ławie oskarżonych zasiądą postacie dobrze znane zarówno śląskim kibicom, jak i lokalnym organom ścigania: Robert B., Tomasz J. znany pod pseudonimem Silny, Marek K. pseudonim Maczeta, który już wcześniej był karany za wyjątkowo brutalny atak z użyciem ostrego narzędzia, podczas którego pokrzywdzonemu odcięto rękę.
Ponadto Mateusz O pseudonim Stary Opal, Patryk P. pseudonim Piszczu, Maciej S. pseudonim Baxter i Paweł T. to osoby związane z Wisłą Sharks. Wśród oskarżonych znaleźli się także członkowie Psycho Fans tacy jak Krzysztof G. pseudonim Hugo, Paweł H., Łukasz P. znany jako Hanak oraz Kamil D., który stał się znanym przykładem, jak niebezpieczny może być udział w przestępczej działalności agresywnych kibiców. Z aktu oskarżenia wyłania się obraz tej sprawy jako brutalnej i pełnej przemocy akcji, napędzanej nienawiścią i chęcią odwetu. Część członków ruchu Chorzów wbrew naciskom śledczych nie przyznała się do udziału w zdarzeniu i zdecydowała się milczeć, odmawiając składania wyjaśnień, zapewne w nadziei, że z braku dowodów uda im się uniknąć odpowiedzialności. Jednakże nie wszyscy byli tak nieugięci. Pseudonimy takie jak Silny, Baxter, Stary Opal, Maczeta i Robert B. nie tylko przyznali się do obecności przed agencją American Bikini tamtej październikowej nocy, ale również potwierdzili swoją rolę w wydarzeniach. Ich obecność na miejscu napaści stała się niepodważalnym dowodem w tej sprawie, otwierając drogę do wyciągnięcia odpowiedzialności karnej wobec sprawców. Oskarżeni członkowie grup starają się zminimalizować swoją rolę w ataku na Bokserka, twierdząc, że ich obecność przed American Bikini była zupełnie niegroźna. Jak zapewniają, pojechali tam wyłącznie w roli kierowców gotowi czekać w samochodach i być na usługach, ale bez zamiaru bezpośredniego udziału w brutalnym starciu. Dla wielu wydaje się to jednak wybiegiem mającym na celu złagodzenie odpowiedzialności, szczególnie wobec dowodów wskazujących na planowy charakter tej akcji i brutalne intencje napastników. Równocześnie sytuacja nabiera tempa, ponieważ niektórzy liderzy obu gangów, Psycho Fans i Wisła Sharks, zmienili stronę barykady. Prokurator Jacek Otola, odpowiedzialny za prowadzenie tej sprawy, przygotowuje się do przedstawienia przed sądem zeznań kluczowych świadków, postaci, które jeszcze niedawno były filarami tych organizacji przestępczych. Na liście świadków znalazł się Maciej S. pseudonim Maciuś, będący jednym z członków zarządu Psycho Fans, a także Łukasz B. znany jako Baluś, który odpowiadał za wywiad w gangsterskich strukturach. Z grupy Wisła Sharks zeznania przeciwko dawnym wspólnikom złożą również Paweł M. pseudonim Misiek oraz Grzegorz Z. zwany Zielakiem, osoby o wielkim znaczeniu i wpływie wśród krakowskich kibiców. Cała ta czwórka, będąca niegdyś jednymi z najbardziej szanowanych i wpływowych osób w swoich środowiskach, zdecydowała się na współpracę ze śledczymi i obecnie korzysta ze statusu małych świadków koronnych. Dzięki temu ich zeznania mają posłużyć jako kluczowy element w procesie, w którym obciążeni zostali dawni koledzy z gangów. Śledczy liczą na to, że skrupulatnie złożone świadectwa o strukturze, metodach działania i planach obu grup pozwolą sądowi na wnikliwe zrozumienie skali ich przestępczej działalności. W przypadku udowodnienia winy, oskarżonym o udział w napaści grozi kara nawet do 20 lat pozbawienia wolności. Dla każdego z nich proces ten jest kluczowym momentem. Nad ich przyszłością wisi widmo wieloletniej izolacji. Jednakże dla byłych przywódców gangów, którzy zdecydowali się współpracować z prokuraturą, to także trudny wybór. Zdradzili lojalność wobec dawnych sojuszników, by ocalić własną skórę, wyjawiając najbardziej mroczne sekrety i metody działania świata agresywnych kibiców.